Witam na moim kanale Filip Royce. Dzisiaj wam pokażę, jak dodać swój serwer do multiplayer master. Klikamy po pierwsze multiplayer master, po drugie na psik, ale będziecie musieli się zalogować albo na Facebook, albo na Google, albo na Google czerwony. Potem jak to zrobicie, to potem będziecie mogli zrobić sobie. Na przykład ja mam wbijać na serwer i klikam na create server. No i czekamy. Pokażę. No i takie coś się włącza. No i wchodzimy już na nasz świat. No tak. No i czekamy, aż wejdziemy. No i potem <clears throat> ja jestem na moim serwerze. Już sobie zbudowałem dom. Och, że to zablokował. Bo ja grałem tutaj z taką dziewczyną. Ja sobie ubieram moją zbroję. No i trzeba do multiplayerów. Bo za chwilkę może ktoś wejść. No to na tyle. Dzięki za oglądanie mojego filmu, jak stworzyć serwer do multiplayer master. No i żegnam się z wami. No, pa.